Dzień dobry Państwu, witamy w podcaście kampanii Porusz Serce, kampanii Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, kampanii, która ma za zadanie poruszyć serca Polaków. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak się zachować w sytuacji nagłego zatrzymania krążenia, dlaczego reakcja świadka takiego zdarzenia jest niezwykle cenna oraz o tym, że każdy z nas może uratować czyjeś życie. Moimi Państwa gośćmi są pani Dominika Szakniewicz, dyrektor generalna Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu oraz pan profesor Robert Zymliński, dziekan Wydziału Lekarskiego, kardiolog. Witajcie.
Dzień dobry.
Myślę, że na potrzeby naszego podcastu będziemy sobie mówić po imieniu, tak jak zazwyczaj, żeby było bardziej naturalnie. Robercie, pytanie do ciebie. Zacznijmy od razu od statystyk, jeżeli chodzi o nagłe zatrzymanie krążenia. Jak wyglądają liczby, jeżeli chodzi o sytuację w Polsce oraz w Europie i dlaczego to jest tak ważne z punktu widzenia medycznego i społecznego?
To jest niesłychanie ważne, dlatego że zatrzymanie krążenia to najbardziej krytyczna sytuacja w medycynie, a już zatrzymanie krążenia w warunkach pozaszpitalnych to sytuacja po wielekroć bardziej krytyczna niż ta, która ma miejsce w szpitalu. Statystyki są dramatyczne. W Polsce, nie z uwagi na to, że brakuje nam świadomości i pewnej współodpowiedzialności za siebie samych, bardzo niewiele osób podejmuje resuscytację i to powoduje, że na stu pacjentów, którzy takiego krytycznego zdarzenia doświadczą, szansę przeżycia ma dziewięciu, dziesięciu. I to, to są informacje dramatyczne. My niestety jesteśmy w tych statystykach europejskich w bardzo nisko, jesteśmy bardzo nisko lokowani. Są kraje, gdzie około dziewięćdziesiąt procent świadków zdarzenia podejmuje resuscytację. To są bardzo proste czynności. W Polsce to jest czterdzieści do pięćdziesięciu procent. To ma gigantyczne przełożenie na to, co się dzieje z tymi pacjentami, którzy tego doświadczą, dlatego że zareagowanie na to nieszczęście, bo to jest wielkie nieszczęście, daje tym osobom szansę i nawet jeżeli w pewnym momencie pojawi się zespół ratownictwa medycznego, system opieki zdrowotnej jest przygotowany na tego rodzaju sytuacje i nawet jeśli uda się przywrócić czynność serca, to tak zwane szkody neurologiczne, które się pojawiają, są dramatyczne, nieodwracalne. I później te osoby skazane są po prostu na funkcjonowanie przy wsparciu respiratora, nie odzyskują pełnej sprawności. To jest to, co prowadząc tę kampanię chcielibyśmy zmienić. Chcielibyśmy przekonać wszystkich nas, tych, którzy nie mają zawodu medycznego, do tego, żeby czynności, te najprostsze czynności resuscytacyjne, czyli zainicjowanie resuscytacji.
Czyli tak jak powiedziałeś, statystyki są bardzo niepokojące i słabo wypadamy w rankingach europejskich. Dominiko, pytanie do ciebie. Uczelnia prowadzi wiele działań naukowych i dydaktycznych, a mimo to zdecydowała się na organizację dość dużej kampanii społecznej, jak się okazuje, o bardzo szerokim zasięgu. Dlaczego właśnie taka akcja i jak to się wpisuje w misję uczelni?
Właśnie bardzo dobrze to powiedziałeś. Ta kampania idealnie wpisuje się w misję naszej uczelni ze względu na to, że jako uczelnia realizujemy też zadania w zakresie takiej społecznej odpowiedzialności, czyli tę wiedzę, którą mamy, chcemy też przetransferować dla zwykłych ludzi, bo bardzo często uczelnie są postrzegane jako takie hermetyczne środowiska, ta nauka też jest traktowana jako coś bardzo niedostępnego. Natomiast tutaj mamy przykład tego, jak efekty badań naukowych, jak to, co widzimy w szpitalu, przekłada się na nasze codzienne życie i dlatego chcemy o tym informować, chcemy uświadamiać właśnie jak największą liczbę osób o tym, że każdy z nas może uratować ludzkie życie, że to nie jest tylko tak, że pierwszej pomocy mogą udzielać medycy. Każdy z nas może stać się tak naprawdę bohaterem. Dodatkowo myślę, że warto też podkreślić, że ta nasza kampania pięknie się też wpisuje w taką misję, która przyświeca naszej uczelni, czyli w tak zwany power. Mamy tutaj pasję i ta kampania gromadzi osoby z ogromną pasją. Mamy odwagę i właśnie do tej odwagi chcemy zachęcać i uczestników, świadków zdarzenia i tak naprawdę no, każdego z nas, żeby odważył się po pierwsze nauczyć, a po drugie reagować. Mamy wreszcie współpracę i to jest też jakby piękne określenie dla tej naszej kampanii ze względu na to, że ona bazuje na współpracy. My mamy współpracę nie tylko w ramach naszej uczelni, gdzie kampanie prowadzą nauczyciele, gdzie prowadzą studenci tak naprawdę wszystkich kierunków, bo zaangażowani są wszyscy w tę kampanię, ale także ta kampania opiera się na współpracy z naszymi partnerami społecznymi. Tu dla przykładu można wskazać chociażby Departament Edukacji, szkoły, które bardzo często biorą udział właśnie w takich naszych akcjach wspólnych resuscytacji, które prowadzimy szesnastego października. Mamy policję, mamy Straż Miejską, mamy pogotowie. Cały czas jakby to grono naszych partnerów tutaj się powiększa, więc ta współpraca w ramach tej kampanii jest naprawdę bardzo ważna. Kolejna rzecz, empatia. No to jest też jakby nauczenie tego, że powinniśmy empatycznie reagować na nieszczęście drugiego człowieka. I wreszcie mamy rzetelność. Rzetelność dlatego, że przekazujemy wiedzę medyczną. Czyli to nie jest szkolenie przypadkowe, to jest szkolenie prowadzone przez osoby, które rzeczywiście wiedzą, jak tą wiedzę przekazywać i ta wiedza faktycznie no, została przez nas sprawdzona, zweryfikowana. Jest to taka wiedza, na której możemy w tym momencie polegać.
Powiedziałaś, że to właściwie każdy z nas może podjąć taką, takie czynności związane z, z ratowaniem życia. Pytanie, Robercie, do ciebie. To może się zdarzyć w drodze do szkoły, do pracy, w galerii handlowej, właściwie wszędzie. Co powinniśmy zrobić? Jaki, jaka jest ta sekwencja naszych działań? Jeżeli jesteśmy świadkiem, mówiliśmy o roli świadka przy nagłym zatrzymaniu krążenia, co jest najważniejsze i jak po kroku w takiej pigułce sprzedać to naszym słuchaczom?
Świetne pytanie. Ten algorytm jest bardzo prosty, ale tu wrócę jeszcze do samej kampanii Porusz Serce, bo tak naprawdę Naszym celem jest zbudowanie pewnej świadomości społecznej, takiej współodpowiedzialności, to o czym Dominika przed chwilą powiedziała. Uniwersytet ma do tego legitymację, ma do tego motywację, chcemy to robić i pokazujemy, że to jest bardzo proste. Bo tak naprawdę cała konstrukcja tego systemu ratownictwa medycznego i tego, co dzieje się poza szpitalem, jest tak opracowana, żeby te algorytmy mógł zastosować każdy. I to jest taka refleksja, na którą zdobywa się wielu uczestników naszych szkoleń. My pojawiamy się w szkołach, na zawodach sportowych, tam gdzie nas zapraszają, tam gdzie my sami się zapraszamy. To jest ta motywacja, o której mówimy tutaj, czy nawet wręcz wpraszamy na niektóre, na niektóre imprezy. Najważniejsze jest zareagować. To jest kluczowa sprawa. Widzimy człowieka, który leży, powinniśmy podejść, zobaczyć, czy on oddycha, czy potwierdzić czynność serca. Jeśli nie, to po pierwsze uruchamiamy system opieki zdrowotnej, system ratunkowy. Dzwonimy do pogotowia ratunkowego. Tam bardzo często już dyspozytor, który takie połączenie odbiera, już prowadzi nas, wspiera nas w tym całym procesie. I to, co jest najważniejsze, to trzeba rozpocząć po prostu uciskanie klatki piersiowej. To jest rzecz najważniejsza i tak jak rozmawiamy z wieloma uczestnikami naszych spotkań, bo tam zjawiają się też osoby, które czasami brały w tym udział, tylko miały w sobie pewien lęk, obawę, absolutnie nieuzasadnioną, choć zrozumiałą przed podjęciem tych czynności. I one pięknie to puentują na koniec naszych, naszych spotkań, naszych treningów. Nie wiedziałem, że to jest takie proste i nie wiedziałem, że mogę to zrobić, bo naprawdę to chodzi o to, żeby zadzwonić, najpierw ocenić, zadzwonić, rozpocząć resuscytację i w miarę możliwości oczywiście wykorzystać, jeśli w pobliżu są urządzenia takie jak automatyczny defibrylator, to one nas też tutaj mogą wesprzeć i dać szansę tej osobie, która tego nieszczęścia doświadczyła. Algorytm jest prosty, to jest łańcuch przeżycia, ale w nim najważniejsze jest to pierwsze ogniwo, które pozwala uruchomić kolejne, a tak naprawdę wykorzystać potencjał kolejnych elementów tego, co my zbudowaliśmy w systemie ratownictwa medycznego i w systemie już postępowania wewnątrzszpitalnego, gdzie mamy naprawdę znakomite technologie, ale one na nic się zdają, jeżeli my nie rozpoczniemy tego w odpowiednim momencie, bo ten czas, o którym cały czas mówimy, jest kluczowy. Mózg tak naprawdę toleruje niedokrwienie do pięciu minut. Po pięciu minutach dochodzi do trwałego, nieodwracalnego uszkodzenia mózgu i to są te dramatyczne konsekwencje, których doświadczają nasi pacjenci, nawet jeśli uda im się czasami przeżyć samo zatrzymanie krążenia.
Czyli takie stwierdzenie nie mam sprzętu, boję się podjąć czynność jest tutaj nieuzasadnione, bo wystarczą nam ręce i telefon, żeby zadzwonić po odpowiednie służby, a w momencie, kiedy mamy jeszcze jakichś uczestników, świadków, to rozumiem, że możemy kogoś poprosić o wykonanie telefonu, a sami wykonujemy te czynności. Możemy zaangażować inne osoby, które są w naszym otoczeniu.
Nawet po, nawet powinniśmy, dlatego że prawidłowa, prawidłowe uciskanie klatki piersiowej jest dość wyczerpujące fizycznie.
I powinniśmy angażować osoby z naszego otoczenia, ale to też uczymy pewnych technik angażowania, bo jeżeli zapytamy w naturalny sposób, to jest sytuacja krytyczna, dla wszystkich bardzo stresowa. Czy pan mi pomoże, czy pani mi pomoże, to w większości przypadków w naturalny sposób większość z nas, która nie ma obycia w tego rodzaju sytuacjach, po prostu się wycofa. Ale jeżeli powiemy, pan w bluzie z napisem Wrocław Uniwersytet Medyczny podejdzie i będzie mnie za chwilę zastępował, to wtedy już go przywołujemy. Wtedy tak jesteśmy skonstruowani psychicznie, wtedy uzyskamy to, czego chcemy, czyli wsparcie. Ważne jest to, żeby rzeczywiście się zmieniać, żeby poprosić jedną osobę, żeby zadzwoniła, jeśli jest nas więcej w przypadku takiego zdarzenia. Możemy też poprosić kogoś, żeby poszukał, zorientował się, czy w pobliżu nie ma automatycznego defibrylatora, bo to znacznie poprawia jakość i, i zwiększa szansę resuscytacji.
A wracając do tego sprzętu, w coraz większej liczbie miejsc ten defibrylator się pojawia i to też wzbudza strach osób, które nie wiedzą, czy sobie poradzą z tym urządzeniem, bo jednak jest to jakaś ingerencja. Czy jest to intuicyjne, czy jest to proste, czy mamy się tego nie bać i w jaki sposób sobie z tym właściwie poradzić, kiedy dojdzie do takiego nagłego zatrzymania krążenia?
Mamy się tego nie bać. Cały system właśnie tego postępowania pozaszpitalnego jest tak przygotowywany, żeby mógł w nim odegrać istotną rolę ktoś, kto nie ma wykształcenia medycznego. I tak jak sama resuscytacja, te pierwsze części, które nazywamy takimi podstawowymi czynnościami ratunkowymi, są bardzo proste, podobnie obsługa defibrylatora jest bardzo prosta. One są bardzo intuicyjne. Jest, one są dokładnie opisane, mamy przycisk włącz i następnie pojawiają się komendy głosowe, które informują nas o tym, zrób to, przyklej elektrody, podłącz. W pewnym momencie, kiedy urządzenie zidentyfikuje groźną dla życia arytmię, poinformuje nas o tym, teraz przestań resuscytować, naciśnij ten guzik i wykonaj defibrylację. One są naprawdę bardzo proste. To jest też kolejna refleksja, którą mają uczestnicy, uczestnicy naszych szkoleń i oni rzeczywiście są zaskoczeni, że to jest takie proste. I to dla nas jest rzeczywiście chyba największa satysfakcja, że my przełamujemy pewien stereotyp, przełamujemy pewne mity, pokazujemy tym ludziom, że każdy z nas własnymi rękoma, tak jak powiedziała Dominika, może to ludzkie życie uratować, czy może dać szansę pacjentowi, bo nie każdego da się uratować, mamy tego pełną świadomość, ale na pewno ta świadomość tego, że to nasze ręce, to my możemy to zrobić, jest czymś niezwykłym.
To skoro jesteśmy przy tym etapie ratowania ludzkiego życia, to ja mam pytanie, Dominika, do ciebie. Jesteś też prawnikiem. Wiele osób obawia się tego, że podczas udzielania takich czynności ratowniczych może na przykład złamać żebro, zrobić jakąś krzywdę. Jak to wygląda z punktu widzenia prawnego? Czy mamy czego się bać? Albo w drugą stronę, jak prawo traktuje zaniechanie udzielenia pierwszej pomocy?
Ja myślę, że pierwsza taka podstawowa rzecz, którą powinniśmy sobie uświadomić, to to, że osoba, która doznała nagłego zatrzymania krążenia, i tu Robert na pewno to potwierdzi, jeżeli my jej nie udzielamy pomocy, to ona po prostu umrze. Czyli brak jakiegokolwiek zachowania z naszej strony, brak jakiejkolwiek reakcji doprowadzi do tego najgorszego skutku, czyli my w tym momencie nie jesteśmy w stanie jej zaszkodzić. I teraz jak to wygląda, jeśli chodzi o przepisy? Oczywiście z punktu widzenia odpowiedzialności karnej, karalnej jest nieudzielenie pierwszej pomocy w ogóle. Natomiast jeśli bierzemy pod uwagę taką sytuację, gdzie odważymy się tej pomocy udzielić, to tak naprawdę prawo stoi po naszej stronie.
Nie ma absolutnie takiej reguły, że zostaniemy ukarani w sytuacji, kiedy na przykład nie osiągniemy pozytywnego skutku w przypadku podjęcia tych czynności resuscytacyjnych. My za to nie odpowiadamy. Odpowiadamy natomiast za to, żeby w ogóle przystąpić do działania. Bardzo ważne jest też to, że prawo nie oczekuje od nas tak zwanego heroizmu. To się tak ładnie mówi w różnych wykładniach, jeśli chodzi o, o przepisy, o orzeczenia. Czyli prawo też nie wymaga od nas tego, żebyśmy reagowali, udzielanie, udzielali pierwszej pomocy w sytuacji, kiedy sami nie jesteśmy bezpieczni. I też nie oczekuje od nas tego, że my będziemy dysponować taką wiedzą, jaką mają profesjonaliści. Czasami wystarczy wezwanie karetki, a czasami, jeśli jesteśmy bezpieczni, jeśli możemy faktycznie przystąpić do tych czynności resuscytacyjnych, podłączyć A E D, to takie działania właśnie powinniśmy podjąć. Nie powinniśmy się bać też takiej sytuacji, że będziemy mieć jakieś nieprzyjemności z tego powodu, że uszkodziliśmy komuś żebra, albo na przykład musieliśmy rozedrzeć ubranie ze względu na to, że potrzebowaliśmy podłączyć A E D, czy na przykład musimy wyciągnąć kogoś nieprzytomnego z samochodu i musimy rozbić szybę. W takiej sytuacji my też nie ponosimy konsekwencji karnej, bo przepisy też nas w tym momencie chronią. Mało tego, osoba, która udziela tej pierwszej pomocy, ona nawet korzysta z takiej ochrony jak funkcjonariusz publiczny. Także to jest też taka dodatkowa bariera ochronna dla nas i coś, co powinno nas bardziej ośmielić do udzielania pierwszej pomocy, niż jakby powstrzymywać nas od tego, bo jakby totalny brak reakcji to jest właśnie to, co sankcjonują przepisy. Natomiast podjęcie adekwatnej reakcji, adekwatnej do naszych umiejętności, adekwatnej też do stopnia zagrożenia, absolutnie tutaj nie jest karalne.
Czyli odkładamy na bok te wszelkie dylematy prawne, jesteśmy chronieni, a wracając jeszcze do dylematów medycznych, ten taki mit związany z tym, że możemy komuś złamać żebro, postuluje gdzieś w naszym społeczeństwie, cały czas funkcjonuje. Czy mamy czegoś się obawiać, czy to się rzeczywiście może zdarzyć, a jeżeli się zdarzy, czy jest to bardzo niebezpieczne, mimo wszystko podejmujemy czynności ratownicze.
Podejmujemy czynności ratownicze. To jest bardzo ważny wątek, ja jeszcze go tutaj podkreślę. I może odniosę się do jeszcze jednej rzeczy. Rzeczywiście ten lęk jest taki dość paradoksalny, bo my, nie przystępując do udzielania pierwszej pomocy, stajemy się, możemy stać się biernymi świadkami tego, że ktoś na naszych oczach umiera. A boimy się tego, że podejmiemy pewne czynności, które dają tej osobie szansę, a właśnie z tej pierwotnej obawy jakiejś nie, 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 nie decydujemy się na to. To jest, to jest tak naprawdę esencja tego, co robimy. Staramy się przekonywać, że trzeba, że warto, że można i że każdy z nas może tę, tę najważniejszą z punktu widzenia zatrzymania krążenia operację wykonać. Bardzo często dochodzi do złamań żeber. To, to jest uciskanie klatki piersiowej. Teraz, kiedy wykorzystujemy też takie bardzo nowoczesne systemy kompresji klatki piersiowej, które zastępują ratownika i bardzo wydajnie chorego resuscytują, to tam bardzo często do tego dochodzi, ale to jest pewien koszt, jeśli możemy tak powiedzieć, uzyskania tego finalnego efektu, jakim jest zapewnienie odpowiedniej perfuzji krwi, czyli przepływu krwi z niepracującego serca do mózgu, bo to jest ten narząd, o który najbardziej walczymy.
Także to jest coś, co musimy zaakceptować i bardzo często to widzimy i nie powinniśmy tym się po prostu przejmować, ale podejmować te czynności tak, jak tylko umiemy to zrobić.
Czyli nie boimy się konsekwencji prawnych, podejmujemy czynności, nawet jeżeli obawiamy się, że możemy złamać żebro i pojawia się ta kwestia dylematu etycznego, prawda? Jeżeli stoimy, przyglądamy się, nie podejmujemy tej czynności, więc lepiej działać niż stać i być biernym obserwatorem. A wracając jeszcze do tych czynności, często pojawia się takie pytanie, co z tymi oddechami ratowniczymi? Jeżeli nie mamy maski, bo bardzo często nie mamy takiej maski, być może w samochodzie, w apteczce jest, ale w drodze do szkoły, w galerii handlowej nie mamy. Jak to wygląda z punktu widzenia medycznego?
Ostatnia wersja wytycznych Europejskiej Rady Resuscytacji wreszcie to porządkuje. Nie musimy tego robić, jeżeli nie mamy sprzętu, bo to, o czym mówiła też Dominika, bardzo ważne jest bezpieczeństwo ratownika. To jest rzecz kluczowa. My nie możemy ratownika narażać na niebezpieczeństwa wynikające chociażby z przeprowadzenia takiego no już legendarnego sposobu wentylacji, jakim były usta, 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 nos. To możemy zrobić u osoby bliskiej, gdzie, gdzie tą barierę taką emocjonalną jesteśmy w stanie pokonać, ale jeżeli nie mamy sprzętu, to nie musimy tego robić. Ucisk w klatce, klatki piersiowej jest czymś fundamentalnym. Jeżeli będziemy to robić konsekwentnie do przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego, to naprawdę dajemy pacjentowi szansę. Jeżeli nie ma sprzętu, to po prostu nie wykorzystujemy go i nie, nie narażamy też siebie na, na, na jakieś konsekwencje negatywne.
Dominiko, wspomniałaś o studentach, że stanowią bardzo ważny filar tej kampanii społecznej. Jak wygląda zgłaszalność naszych studentów Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu do tej kampanii? Czy nadal studenci mogą się zgłaszać, aby włączać się w taką działalność edukacyjną, która wpisuje się w naszą misję?
Dokładnie tak. Cały czas angażujemy coraz szersze grono studentów. Teraz zresztą zdecydowaliśmy się na utworzenie nawet organizacji studenckiej Porusz Serce, także zapraszamy jak najbardziej do przystępowania do tej organizacji. Mamy naprawdę bardzo wiele eventów, więc każda osoba, która chce pomóc, która chce szkolić, zostanie bardzo miło przyjęta. My też jesteśmy w stanie taką osobę dodatkowo tutaj dokształcić, jeśli chodzi o to, w jaki sposób kontaktujemy się z dzieciakami w trakcie tych naszych wydarzeń, jak rozmawiamy z dorosłymi, jakie scenariusze opisujemy tutaj w trakcie tych naszych wydarzeń. Także jak najbardziej jest to cały czas otwarta i organizacja, i otwarta kampania. I tak naprawdę to jest też w niej fantastyczne, że my mamy studentów z bardzo wielu kierunków. Mamy oczywiście kierunek lekarski, mamy ratownictwo, mamy dietetykę, mamy fizjoterapeutów, pielęgniarki. To, to jest naprawdę super sprawa, kiedy widzimy, że tak wiele osób angażuje się właśnie w tę kampanię. I po pierwsze chce jakby samodzielnie też uczyć się tych czynności, jeżeli są z innych kierunków niż z Wydziału Lekarskiego, ale też potrafi doskonale przekazywać wiedzę. My widzimy, w jaki sposób oni rozmawiają z dzieciakami na przykład na tych eventach, jak ich zachęcają. To jest po prostu fenomenalne, jak patrzy się, jak ci młodzi ludzie właśnie wychodzą do tego naszego społeczeństwa, jak korzystają ze swoich umiejętności i też dzielą się swoją wiedzą, którą naprawdę mają. I to jest, i to jest naprawdę fantastyczne, bo też bez studentów myślę, że ciężko byłoby nam tę kampanię poprowadzić. A tak oni są naprawdę bardzo, bardzo istotnym filarem jakby całej tej naszej działalności. I też piękne jest, myślę, to, że my cały czas widzimy, że ta kampania się rozwija, że nie ma tej tendencji takiej niebezpiecznej schyłkowej, której się każdy obawia w momencie, kiedy startuje z taką kampanią, tylko my cały czas widzimy, że są nowe osoby, które przychodzą też z nowymi pomysłami co do tego, gdzie jeszcze moglibyśmy uczyć, szkolić, więc jest to fantastyczny też taki element trochę takiej integracji wewnątrzuczelnianej, bo to jest naprawdę super sprawa, kiedy studenci razem z Robertem, który jest przecież dziekanem Wydziału Lekarskiego, wspólnie prowadzą takie szkolenia, kiedy pojawiają się też osoby na przykład z ratownictwa. No, no, fenomenalna sprawa.
A wspominaliście jeszcze o roli szkół. Od września mamy nowy przedmiot w szkołach, edukacja zdrowotna. Pierwsza pomoc jest bardzo ważną komponentą tej edukacji zdrowotnej. Wiemy, że ta edukacja polaryzuje społeczeństwo, część jest za, część jest przeciw. Jak z waszej perspektywy wygląda zaangażowanie najmłodszych uczestników waszych szkoleń, czyli dzieci ze szkół podstawowych? Czy chętnie się włączają? I jaka jest tak naprawdę ich rola w, w sytuacji, kiedy dochodzi do takiego nagłego zatrzymania krążenia? Czy wiedza dzieci może rzeczywiście uratować czyjeś życie?
Oczywiście, że tak. To są, to jest wspaniały aspekt naszej działalności, bo rzeczywiście kontakt z dziećmi, z ich zaangażowaniem jest niebywały. My nawet zaobserwowaliśmy, jak kiedy prowadzimy te szkolenia, że bardzo często rodzice kręcą się wokół naszych stanowisk i rodzice mają pewną blokadę taką, żeby się tam pojawić i często wysyłają dzieciaki <laughs> jako pierwsze i przyglądają się temu, kiedy widzą, że to szkolenie odbywa się w cywilizowany sposób, nikt nikogo tam nie karci i to jest tak naprawdę poprzez, zwłaszcza w przypadku dzieci, poprzez pewną formę zabawy przekazujemy te treści, to rodzice się ośmielają. Także to jest, dzieci tu nawet już w tym kontekście odgrywają fundamentalną rolę. Natomiast to jest bardzo ważne. Nawet Europejska Rada Resuscytacji ma taki program Dzieci ratują życie, ponieważ dziecko może zareagować. Dzieci często są bardzo spontaniczne w tym wszystkim i nie mają tych blokad, które my jako starsze osoby często prezentujemy. I one nawet poprzez samo zainicjowanie tego zjawiska, dzieci zobaczą, że ktoś leży, zwrócą uwagę, że ktoś się źle czuje, poinformują dorosłego i mogą tutaj już tą, tą kluczową rolę w tym łańcuchu przeżycia odegrać. Natomiast te współprace ze szkołami są świetne. Ja mam w pamięci kilka obrazków takich, bo my co roku prowadzimy taką wielką akcję w Światowym Dniu Resuscytacji, gdzie łączymy się ze szkołami i tam są dzieci z różnych klas, ale są też przedszkolaki. Ja mam w pamięci jedną resuscytację z zeszłego roku, ponieważ na takim telebimie mamy wyświetlone obrazy z kamer i mam taki wzruszający obrazek jednych, w jednym z przedszkoli. Tam oni nie dysponowali fantomami, więc resuscytowali swoje miśki.
I chciałbym poznać tego młodego człowieka, tego kilkulatka, który tak fantastycznie resuscytował tego misia, że aż mu noga podskakiwała. To było po prostu coś zjawiskowego. Z taką pasją to robił. Mam nadzieję, że to będzie w przyszłości student jednego z wydziałów naszego uniwersytetu, bo już pokazał, że chce to robić i potrafi. To są piękne, wzruszające historie, natomiast edukacja zdrowotna to jest coś, o co powinniśmy walczyć, bo to jest też budowanie pewnej świadomości, pewnej wrażliwości i rozumienia tego, co jest związane z ludzkim zdrowiem, z bezpieczeństwem, z profilaktyką. A to w jakimś sensie, o czym my tutaj mówimy, to jest troszkę taka profilaktyka tych dramatycznych konsekwencji tego, co towarzyszy zatrzymaniu krążenia. Także po trzykroć tak, edukacja zdrowotna.
Czyli budujemy świadomość oraz kompetencje zdrowotne, a powiedzcie, gdzie, powiedz Dominiko, gdzie możemy znaleźć informacje na temat tej kampanii Porusz Serce? Gdyby ktoś chciał dołączyć albo dowiedzieć się więcej na temat tego, jak wykonywać te czynności, czy też zapoznać się z materiałami, które są publikowane.
Oczywiście tu też jesteśmy jak najbardziej przygotowani. Mamy zarówno swoją stronę internetową, spokojnie zakładkę można znaleźć wchodząc na naszą główną stronę uczelnianą, ale mamy też social media, jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Instagramie, także w momencie, kiedy wyszukacie Państwo Porusz Serce, na pewno pojawią się tutaj odpowiednie zakładki i tam na bieżąco informujemy o aktywnościach, które już zostały podjęte, ale też na naszych social mediach informujemy o tym, gdzie można nas będzie znaleźć, bo tak jak mówiliśmy na samym początku, jesteśmy na różnego rodzaju dużych eventach i też bardzo chcemy, żeby na tych eventach podchodzili do nas ludzie, żeby się uczyli, także staramy się, żeby też ten przepływ informacji był taki, żeby każdy mógł z tych naszych porad skorzystać. Mamy też oczywiście filmiki, te filmiki też są udostępnione i można znaleźć takie krótkie instruktaże, jak właśnie wygląda udzielanie pierwszej pomocy, jak podłączyć A E D. Zresztą swojego czasu też mieliśmy taką kampanię w M P K, gdzie właśnie w tramwajach, autobusach leciały nasze filmiki i każdy mógł sobie obejrzeć taki krótki filmik i zobaczyć, jak to wygląda. I też myślę, że jest to taki aspekt fajny, wychodzący właśnie do, do społeczeństwa. Myślę, że taką kampanię typowo informacyjną też teraz w najbliższych dniach będziemy poszerzać i włączać tutaj do tej naszej kampanii grono kolejnych partnerów właśnie po to, żeby te materiały edukacyjne były dostępne na każdym kroku, bo jeśli ta informacja będzie do nas docierała, do nas, do takich osób, które nie są medykami, to myślę, że też bardziej się zastanowimy i pochylimy nad tym, że, że może faktycznie coś jest w tym, że tej pierwszej pomocy nie należy się bać i że to jest coś, co każdy z nas może oswoić i stać się bohaterem.
A na koniec chciałbym was poprosić o takie jedno zdanie, jedno przesłanie, które chcielibyście, aby nasi słuchacze, widzowie zapamiętali, wynieśli z tej lekcji w ramach kampanii Porusz Serce. Co by to było?
Nie bójcie się.
Nie bójcie się. Dominiko?
Każdy może uratować ludzkie życie. Ja o tym wiem najlepiej ze względu na to, że nie jestem medykiem, jestem prawnikiem i tak naprawdę na Uniwersytecie Medycznym przeszłam pierwszy taki pełny kurs z pierwszej pomocy i wtedy zorientowałam się, że to jest naprawdę coś prostego.
Czyli to, co chyba najważniejsze, nie bójmy się, uczmy się. Moimi Państwa gośćmi byli pani Dominika Szakniewicz, dyrektor generalna Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu oraz pan dziekan Robert Zymliński, kardiolog. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.